Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na środowym, wczoraj był środowy też, ale dzisiaj jest naprawdę środowy odcinek. E, mam miks drapek za czterdzieści sześć złotych, na większość krzyżówek zostało mi to tylko jeszcze do drapania. Niedługo nowe zdrapki przyjdą, tak więc będziemy się delektować rozmaitościami. No i mamy wielką, e, krzyżówkę X X L, e, na dobry rok, Gwiezdną Fortunę. Mamy krzyżówkę X L, krzyżówkę za trzy złote, Fast Cash i szczęśliwe linie. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale jedna z tych Amazonek na mnie szczeka. Spokojne. E, jedzą z ręki jak na razie. Postaram się Wam po południu nagrać odcineczek z Amazonkami. I tutaj zaczynamy zdrapywać krzyżóweczkę o numerze czternastym. Pierwsze mamy B, Baku, Ibis, J, Safe, C, Zwarcie. Następnie mamy I, Ibis, Stiuk, Nil, Karmik, Mini, Zoologia. Amazonki za tydzień, może dwa, idą do woliery na zewnątrz. To jest tylko, wiecie, na początek, żeby się przyzwyczaiły do mnie. I potem je wyniosę na dwór. Dobra, K mamy zdrapane. Kolejny jest G. Zoologia, Wolfsburg, P, Klapek, Panorama, Puma, M, Mini, Karmik, Panorama. Kolejny jest O, Oka, Wolfsburg, Romans, Zoologia. Dobra, O mamy zdrapane. Kolejny jest E, Safe, Zwarcie, tak, Z, Kuzyn, Zoologia, U, mamy Udo, Puma, Wolfsburg, Kuzyn, Stiuk, D. Powstaje Udo, Kolejny jest R, Kra, Panorama, Zwarcie, Karmik, Hał, F, Wolfsburg, W, Zwarcie, Wolfsburg, dwie ostatnie literki, N, Slang, Romans, Panorama, Kuzyn i Mini powstaje. No i ostatnie jest T, Stiuk, Stiuk. No i wszystko. Pusto. Szczęśliwe linie. O tak może będzie dobrze widać. No i drapiemy. Wczoraj było dziewięć złotych. Dzisiaj będzie pewno pusto. Pierwsza jest truskawka i zbieramy truskawki. Patrzcie, trzy. Sakwa. Pierwsza. Pierwsza i ostatnia. Podkowa. Raz. Winogrono. Winogrono nie ma. Dzwonek. Jest jeden dzwonek. Pomarańcz nie ma. Kości. Kości nie ma. Wiśnie. Hał. Wiśnie mamy jedne. Serce. Serce. Serce jedno. Gwiazda. Hał. Gwiazda tylko jedna. Biedronka. Dwie biedronki. Krab. Raz i dwa. Pik. Pierwszy i drugi pik. Kwiat. Nie ma. Księżyc. Pierwszy i drugi. Śliwka. Raz, dwa i trzy. A tu jeszcze jest księżyc. To wiecie, z rana. Gruszka. Gruszka jest jedna. Banan. Banana nie ma. Cytryna.
Mamy dwie cytryny. Arbuz. Są i arbuzy. No i zostały dwa ostatnie symbole. Korona, jedna i jabłko. No i pusto. Hał. Fast Cash o numerze trzydziestym czwartym. Hał. Klucz, walizka, diament, serce, wiśnia, korona, pierścionek i uśmiech, a w bonusie cylinder. No i krzyżunia za pięć złotych. Hał. Pierwsze jest L, R. Tu mamy kolaż, rybnik, mm, aronia. Tu mamy krater, Hera, tron. Tu jest burza. Hał. Dobra, R mamy zdrapane. Kolejne jest F. Elf. Tylko E, a tutaj w ogóle nie ma w drugiej. V. Dobra, V sobie przy okazji zdrapiemy. L. Kolaż. Klin. Elf. Opal. Jadalnia. Plama. Tu jest Wieliczka. Mogilno. Lecimy dalej. O. Mamy bonusowego kolarza. Synod. Aronia. Opal. Pogadanka. O, tu jeszcze jest lato. Tu jest moment. Moc. Mogilno.
Co jest dalsze? Z. No i będzie kolaż. Tu jest najazd. Spawacz. Dalej mamy Wieliczkę. Burzę. Wieliczka i burza. J. Jadalnia. Jadalnia. A w tej eksmisja. No po jednej z każdej, w każdej krzyżówce. K. Kolaż. Tutaj mamy klin, rybnik, pogadanka. Tu jest krater, eksmisja, rak, Wieliczka, kiwi, X. Poszukamy przy okazji Y, synod, Abisynia. Tutaj mamy edyl z Y. H. W pierwszej H nie widzę, w drugiej H mamy Herę. Tak. Dzień dobry. U. U w pierwszej nie ma. Tu jest burza, rugbista. Kolejny jest C. Spawacz. Moc. A ty na mnie nie szczekaj. S. Sen. Pisz. Synod. Abisynia. Spawacz. Tu jest Mars. Eksmisja. Rugbista. Sztab. N. Klin. Sen. Najazd. Synod. Rybnik. Abisynia. Aronia. Pogadanka. Tu jest moment.
Mogilno i Tron, G, Pogadanka, Iga, Rugbista, no i dwie ostatnie literki, P, Plama, Opal, Pogadanka, Spawacz, w tej P w ogóle nie ma, no i ostatnie jest O, A. Mamy A. Będzie bonus. Fajnie. E, mamy bonus, tutaj tworzy się opal. Tutaj mamy Iga, Pogadanka, Spawacz, Ada, Diana, Jadalnia, Plama, Lato, Najazd i A mamy zdrapane. Tak jest. Tutaj mamy Mars, krater, diadem, burza, powstaje rak, matka, eksmisja, Hera, rugbista, sztab. No i sprawdzamy, co mamy. Piątka pewno. Tak jest, pięć złotych w krzyżówce. No, no, no. Pierwsza wygrana. Gwiezdna Fortuna o numerze dwudziestym. Tutaj wygrywa trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, siedemnaście, trzydzieści osiem i trzynaście. Pierwsze mamy osiem, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dziewięć, dwadzieścia osiem, już mi się tutaj stuwa zdrapała, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, sześć, no i ostatnie jest dwanaście. Pusto.
A, powoli, powoli się budzicie? Tak? Powoli się budzicie? Na dobry rok. O numerze trzynastym. I drapiemy. Styczeń dziesięć i dziesięć tysięcy. Luty pięćdziesiąt i dwieście. W marcu mamy pięćset i sto. W kwietniu dwieście i dziesięć. Maj daje dwadzieścia i pięćset tysięcy. pięćset i pięćset tysięcy w czerwcu. W lipcu dwadzieścia i tysiąc. W sierpniu tysiąc i dwieście. We wrześniu pięćdziesiąt i tysiąc. W październiku mamy pięćdziesiąt i pięćset tysięcy. Listopad oferuje dwadzieścia i dziesięć. Grudzień pięćset i dziesięć tysięcy. W bonusie mamy figurki, a w premii bałwana. No, pusto. Przechodzimy do ostatniej zdrapki. Krzyżówka X X L o numerze osiemnastym. Pierwsze mamy J. Tu jest aukcja. Tajlandia. Tutaj J nie występuje. Tutaj mamy Sarajewo, Gnejs, Jar, C, Echo, Car. Tutaj mamy poczet, policzek. W tej C nie występuje, a nie jest katecheta. Następnie mamy X-a. X-a przy okazji, jak będziemy go gdzieś widzieć, to go zdrapiemy. I tu sobie polecimy naprzód. W, Walkiria. Tutaj mamy winogrona. Tutaj mamy woda, Sarajewo, Awizo, O F, Fason.
Fason, a tutaj patrzcie, nie ma w ogóle F. Tutaj mamy znowu, a nie, a jest termofor. E, echo, ascheza, asceza, Lech, kebab, agresja, terminal. Tutaj mamy poczet, edytor, skansen, policzek i bekas, katecheta, termofor. Tutaj mamy Gnejs, Estonia, Hał, a jeszcze jest plener, Hał, Z, rozum, przyroda, poczet, nizina, tu jest awizo, no słabo, A, Walkiria, Iga, fason, asceza, agresja, Tajlandia, car, rak, dogmat, noga, terminal, gra, san, uran, skansen, Abel, nizina, bekas, baron, katecheta, kakadu, jar, awizo, sopran, unia, impas, mapa, Ada. Dobra, A zdrapane. S. Tutaj asceza się tworzy. Tutaj mamy fason, agresja. Tutaj mamy san, skansen, irys, nos, sopran, Sarajewo, Estonia, impas, M. Rozum, Krym, rytm, terminal, idiom, termofor, impas, mapa, B. Kebab, Abel, Baron, Bekas, Hiob, Doba. Teraz mamy H. Tu jest Lech, Echo. Tutaj H nie widzę. Katecheta. No i tylko jedno. T. Dogmat, rytm, poczet bonusowy, natura, terminal, edytor, katecheta, Hał, Estonia, L, Lech, Tajlandia, terminal, powstaje Abel, mamy policzek, Gil, plener, tutaj mamy D, dogmat, Tajlandia, edytor, idiom, woda, kakadu, powstaje w trzeciej Ada i trzy ostatnie literki U, aukcja, rozum, natura. Tutaj mamy Unię, Kakadu, Rum, Y, bonusu nie będzie, przyroda, rytm, Tu jest Irys. Mało Y, bardzo mało. A tutaj w ogóle nie ma. No i ostatnia literka to I, Iga, Walkiria, Tajlandia, Winogrona, Igor, Policzek, Idiom, Nil, Nizina, Irys, Unia, Impas, Gil, Estonia i Hiob. Pusto. No, dzisiaj odcinek marzeń. Nie dość, że same krzyżówki, to jeszcze pięć złotych tylko wygranej w krzyżówce X L. No, super, bardzo się cieszę. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Postaram się nagrać filmik po południu z moimi Amazonkami i wrzucę jeszcze dzisiaj, postaram się, bo nie wiem, jak się wyrobię ze wszystkim. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dużo zdrowia, pomyślności, ale zdrowie najważniejsze. Do kolejnego. Pozdrawiam. Pa, pa.